Halo, halo, dzień dobry. Nazywam się Piotr Mańkowski i od dwudziestu lat nauczam matematyki. Zapraszam Cię do obejrzenia mojego kursu z zadaniami maturalnymi z matematyki właśnie. W kursie tym pokazuję różne sposoby rozwiązywania tych samych zadań. Słusznie zapytasz, dlaczego pokazuję różne sposoby? Bo z matematyką jest jak z okularami. Używam różnych okularów do różnych rzeczy. Jeśli chcę obejrzeć anaglify matematyczne, takie trzywymiarowe rysunki, używam takich okularów. Jeśli wszystko widzę, nie potrzebuję żadnych okularów. Jeśli chcę jechać samochodem, używam okularów do jazdy samochodem. Zapraszam Cię do kupienia mojego kursu. Dzięki niemu zdasz maturę z matematyki. Zapraszam.